W listopadzie tradycyjnie obchodzone są Dni Honorowego Dawcy Krwi. Z tej okazji Starostwo Powiatowe w Kraśniku i Zarząd Rejonowy P C K zorganizowali w Zespole Szkół numer trzy spotkanie dla krwiodawców i osób promujących honorowe oddawanie krwi działających na terenie powiatu kraśnickiego.
Uroczystego otwarcia dokonał starosta kraśnicki Tadeusz Wojta, który przywitał wszystkich gości i podziękował za przybycie. Starosta zwrócił również uwagę zebranych na fakt, że ci, którzy dobrowolnie dzielą się cząstką siebie, dając krew, są osobami wrażliwymi, także na inne potrzeby ludzi.
No jest mi bardzo miło, że możemy właśnie się spotkać z ludźmi o wielkim sercu, o wielkiej życzliwości, tych, którzy się utożsamiają z potrzebami innych. Z wielkim darem, darem krwi, która niewątpliwie w wielu wypadkach wspomaga zdrowie, czy też ratuje życie. Dlatego też chciałbym jeszcze raz serdecznie podziękować wszystkim krwiodawcom, że systematycznie oddając krew, te, tej krwi w naszym banku nie brakuje i ci, którzy są w trudnej sytuacji, mogą właśnie z niej korzystać. Także dziękuję wszystkim krwiodawcom, jak również tym, którzy z krwiodawcami współpracują.
Następnie głos zabrali zaproszeni goście, którzy mówili, że krew to dar na wagę zdrowia, a nawet życia i trzeba o tym pamiętać codziennie, a nie tylko w dniu obchodów święta Dnia Honorowego Dawstwa Krwi. Został także wygłoszony okolicznościowy referat dotyczący honorowego dawstwa krwi w Polsce i w powiecie kraśnickim. Piękno honorowego oddawania krwi polega na podarowaniu komuś życia na nowo. Na spotkaniu honorowym dawcom krwi wręczone zostały medale, odznaczenia i wyróżnienia Polskiego Czerwonego Krzyża. Honorowi dawcy krwi dają więcej niż krew. Dają życie, nadzieję na lepsze jutro i piękniejsze kolejne dni.